Ksiądz prymas w takiej długiej, no bo dziesięcioletniej współpracy, ale również i prywatnym funkcjonowaniu w domu, no to zawsze osoba żyjąca zostawia po sobie ślad i są również w tym takie momenty no, humorystyczne. Raz, kiedy byliśmy w górach i ksiądz prymas był ubrany w takiej furażerce, pamiętam tę furażerkę. Szliśmy szlakiem, zupełnie było pusto. Rozmawialiśmy i nagle niespodziewanie spotkała nas grupa turystów. Poznali księdza prymasa i ksiądz prymas, no oni się oczywiście zaaferowani, że ksiądz prymas tutaj w tym głębokim lesie, w tych wysokich górach, to zdjęcie, księże prymasie zdjęcie. No, a ksiądz prymas mówi, no dobrze, dobrze, no i w tej furażerce, pamiętam tę furażerkę. Że ja chciałem, że może tę furażerkę zdejmiemy czy coś. Ja mówię, ksiądz prymas, nie, nie, mówi, robimy normalnie, tak, robimy. I te zdjęcia gdzieś te osoby, które nas wtedy spotkały, zresztą bardzo życzliwe i sympatyczne, na pewno przechowują jako swoisty taką pamiątkę. Inne to z metra w Paryżu, kiedy też udaliśmy się, będąc w Paryżu, w seminarium polskim w Paryżu, ksiądz prymas chciał przejść się trochę po mieście, no i wsiedliśmy normalnie w metro, też ksiądz prymas tak w kurteczce, w furażerce, siedzimy sobie spokojnie w metrze, jak przeciętni zjadacze chleba i pewna pani, która siedziała naprzeciwko nas, mówi, czy to jest możliwe po polsku? Czy to jest możliwe, że to jest ksiądz prymas? A ksiądz prymas zupełnie ze stoickim spokojem mówi, tak, tak, księże prymasie. No i tutaj oczywiście cała litania sympatii i słów takich ciepłych i serdecznych. Wiadomo, że człowiek, że u nas pójście do niego tak przeciętnie na zakupy byłoby przyjmowane z jakąś tam formą sensacji, ale korzystał z takich okazji i pamiętam, że kiedyś byliśmy na wakacjach, to najnormalniej w świecie byliśmy za granicą, Poszliśmy do supermarketu i ksiądz prymas sam wziął wózek taki do zakupów i sam sobie wybierał, oglądał, patrzył, robił zakupy osobiście, ja tylko towarzyszyłem. I widziałem, że sprawiało mu to przyjemność, że to była taka rzecz, która też włączała się w jego taką naturalną, ludzką rzeczywistość. Nie był przez to też jak to my kolokwialnie mówimy, nie był też odrealniony. Nie miałem sytuacji, w której byłbym zestresowany przy księdzu prymasie. Ksiądz prymas stwarzał atmosferę, przynajmniej ja doświadczałem tego, stwarzał atmosferę bezpieczeństwa. I można się było oczywiście pomylić i takie wpadki oczywiście się zdarzały, zwłaszcza przy jakichś celebrach czy coś. Ksiądz prymas nie stwarzał, nie wybuchał, był opanowany. Czasami jak coś zobaczył i zobaczył, że coś tak może nie wyszło, to może skwitował jakąś taką żartobliwą uwagą, ale nie były one nigdy po pierwsze upokarzające. A zawsze takie podszyte taką nutką serdeczności i sympatii. Oczywiście pierwsza informacja o poważnej chorobie księdza prymasa no, bardzo mnie poruszyła. Ona wzmogła też taką modlitwę w jego intencji. Ksiądz prymas przechodził wiele trudnych momentów zdrowotnych, w związku z powyższym to brzemię pełnionej funkcji, ale pewna też introwertyczność księdza prymasa powodowała, że rzeczy trudne przeżywał wewnętrznie, co odbijało się na jego zdrowiu, o czym może większość osób nie wiedziała. On tak zewnętrznie raczej starał się tego nie okazywać. Ale to się zawsze odbija na zdrowiu i on z tym zdrowiem miał problemy większe czy mniejsze. Ale kiedy jednak dowiedziałem się o takiej chorobie, która no, różnie rokuje, to było takie pierwsze doświadczenie trudne, które wymagało też i wzywało do modlitwy jakiejś takiej wstawienniczej prośby do Pana Boga, żeby to przeszło tak, jak Pan Bóg sobie tego życzy i w sposób najbardziej owocny.
Miałem tę ogromną łaskę, że mogłem się pożegnać z księdzem prymasem. Było to bardzo osobiste i bardzo przejmujące doświadczenie. Nie będę mówił o szczegółach. Przechowuję bardzo, bardzo serdeczne i ciepłe wspomnienie o nim. Był wielkim człowiekiem. Wielkim Polakiem i wspaniałym księdzem.